Cześć! Często rezygnujemy z zabiegów estetycznych, bo na pewno będzie boleć. No właśnie, strach to słowo kluczowe. Okazuje się, że odczuwanie bólu zależy od naszego nastawienia. Im bardziej się boisz, tym bardziej cię boli, ale po kolei. Bodźce rozpoznawane jako bólowe to nic innego jak informacje dla mózgu, że tkanka została uszkodzona. W trakcie zabiegów estetycznych pojawiają się trzy mechanizmy, które mogą powodować ból. Pierwszy mechanizm to przerwanie ciągłości tkanki i uwolnienie tak zwanych mediatorów zapalnych, których zadaniem jest rozpoczęcie procesów naprawczych, ale także które podrażniają receptory bólowe. Drugi to mechaniczny nacisk na receptory. Nagłe zwiększenie objętości, na przykład podanie kwasu hialuronowego, rozpycha tkankę. Wewnątrz niej wzrasta ciśnienie i receptory bólowe już biją na alarm. Trzeci to podrażnienie chemiczne. Często podajemy substancję obcą i czasami jakiś składnik pobudzi receptory chemiczne. Nawet jeśli wiemy, jak ból powstaje, to i tak się go boimy, ale pamiętajcie proszę, że po pierwsze, do większości procedur używa się bardzo cienkich igieł, po drugie, farmakologia dynamicznie się rozwija i nowe produkty są coraz bardziej przyjazne, po trzecie, wiele procedur wykonuje się z użyciem własnego osocza lub fibryny. I najważniejsze, w moim gabinecie zawsze stosuję kremy znieczulające, które eliminują ból. Stosowanie kremu znacznie wydłuża zabieg, ponieważ trzeba odczekać, aż się wchłonie i zacznie działać. Ta przerwa pomiędzy nałożeniem kremu a pierwszym ukuciem igłą trwa około czterdzieści minut. Jeśli miałaś zabieg, a przerwa po nałożeniu kremu była krótsza i bolało Cię, to już wiesz dlaczego. Więcej o bólu, jak długo trwa i o tym, czy warto patrzeć na igłę, opowiem Wam w środę. Ale jeśli jesteś z okolic Poznania lub Gorzowa, myślisz o jakimś zabiegu i boisz się go, nie czekaj, zadzwoń, przegadamy temat.